Co to się kurwa odjebało? Czekajcie, muszę to z głosem. Muszę to z głosem zobaczyć. Co jest kurwa?
Spokojnie. Spokojnie.
Eee, dobra, e, powiem tak. Powiem tak. Fajnie sobie streamerów dobieracie. Czekajcie, bo takie, takie szoty są fajne, jak coś jest. Czekajcie.
To ja od razu jestem, kurwa, no jak się pchałem,
Nie mikrofon jak Bob.
Co jest kurwa? Czekajcie.
to są chyba jakieś granice dobrego sm- kurwa, mikrofon. To ja od razu jestem, kurwa, no jak się pchałem,
A, a.
Nie mikrofon jak Bob.
uspokój się, jak do japy sam lecisz, ty.
Cosplay Boba. Pierdala mikro.
Jak w klubie, jakbym z Sebą poszedł. Przepraszam was najmocniej, nie chciałem, nie chciałem tego
Co jest kurwa? Czekajcie, bo ja próbuję złapać jebany kurwa kontekst tego wszystkiego. Okej, okej. Czyli generalnie Darthian idzie yy, w vibe yy, robienia loada mikrofonowi. Dobra, okej, okej, to już wiem wszystko właściwie o Janku. Wiem wszystko.